No dobra, to dzień dobry z Państwem po raz kolejny. Po raz pierwszy z pokładu zaprzyjaźnionego garażu, gdzie będę sobie montować różne rzeczy do Husqvarny. Być może będę to nagrywać, być może będę Wam tylko pokazywał to, co do mnie przychodzi, czy to będą jakieś części, czy to będą ciuchy. Eee, I później będę to Wam też robić prezentację, jak to się prezentuje na motocyklu. Jest trochę ciemnawo. Dziś jestem po raz pierwszy trochę na wariata, więc no, nie przygotowałem się, następnym razem wezmę ze sobą trochę więcej lampionów, tak żeby tutaj to bardziej scenerię rozświetlić, żeby było widać, co, co się dzieje. W każdym razie no, mam w planach taką serię a, garażowych odcinków, gdzie będę Wam po prostu pokazywał rzeczy, które przychodzą do mnie, montaże, jakieś unboxy, jakieś paczki, ciuchy, tego typu klimaty. E, dzisiaj już przygotowałem właśnie taką pakę rzeczy, które już teraz do mnie przyszły, jeśli chodzi o części do tego motocykla, e, czy to rzeczy testowych, czy stricte dedykowanych pod Husqvarnę, które ja sobie ogarnąłem. Także no co, no standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. No dobra, to dzisiaj na takich kadrach, następnym razem będzie troszeczkę może lepiej. Dzisiaj dosyć mocno wariata. Słuchajcie, należy zacząć od tego, że do motocykla standardowo od Husqvarny dostajecie sety pasażera. Wystarczy wówczas wykręcić to skrzydełko, dwie śrubki, wkręcacie sobie gotowy, gotowy set, także można sobie jeździć z pasażerem. Ja to wkręcałem, używałem, aczkolwiek jadę teraz na tor, a ten set pasażera trochę bardziej odstaje od tego skrzydła. Jest to mniej wygodne na pewno podczas latania po torze, więc ja to sobie na chwilę obecną zdjąłem. I również dostajecie uchwyty dla pasażera, które mocujecie sobie z tyłu na zadupku, na ogonie, ale żeby to zrobić, no to musicie sobie te owiewki podziurawić. A ja tego na razie nie zakładałem, też słyszałem opinię, że no wiecie, jak zaczynacie sobie troszeczkę latać na tym motocyklu jak należy, to potrafi Wam ściągnąć spodnie, <laughs> jeśli wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie co? Przede wszystkim pojechałem sobie do Motopasji. Niestety na motocyklu, <laughs> bo chciałem sobie tam dograć temat podnośnika tego motocyklowego, także można, mógł sobie tutaj swobodnie podsmarować i poczyścić łańcuch. Tam przy okazji dostałem od Motopasji takie rolki wahacza właśnie pod podnośnik motocyklowy z takim dodatkowym jak gdyby zabezpieczeniem, crashpadem. Są to rolki od Rennera. Miałem przy C B R C właśnie crashpady od nich, byłem zadowolony. <laughs> Co prawda nie miałem okazji przetestować ich, na szczęście zresztą, w praktyce, ale oczywiście wydaje mi się, że warto coś takiego mieć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo ja już wcześniej sam z siebie Takie crashpady sobie zamówiłem. Jak widzicie, jest to zestaw dedykowany na tylne koło z dziurawą boczną śrubą, ponieważ w oryginale ona jest po prostu pełna. Wystarczy przewlec to przez oś koła, poskręcać dwoma śrubkami i podmienić sobie nakrętkę. Także będę sobie to też zbroić do motocykla. Jeśli chodzi o osłonę dalszą, to do Husqvarny możecie dostać dwa rodzaje, powiedzmy, gmoli orurowania. Ja mam jedną z nich. Kurde, powiem Wam, że instrukcja bardzo elegancka. Wygląda to w ten sposób. Czyli mamy orurowanko. O, coś takiego. To orurowanie chodzi, proszę ja Was, tutaj pod spodem to jest osłona na chłodnicę, która też delikatnie wystaje poza obrys tej owiewki, także jeżeli motocykl leci sobie na bok, to opiera się właśnie o ten element. Są dwa rodzaje w ogóle takich gmoli, powiedzmy, do Husqvarny. Drugi typ, również mocowany pod te same śruby, wychodzi po prostu tutaj na owiewkę. Jest to taki dosyć sporawy element, dosyć toporny, solidny. Powiem Wam, że wydawało mi się, że to ten model oraz ten drugi jest mocowany pod inne śruby. Okazało się, że niestety śruby montażowe są wspólne, więc zastosowanie jednego gmola wyklucza zastosowanie drugiego. Teoretycznie wolałbym ten, który nachodzi tutaj na owiewkę, jest taki dosyć solidny, masywny i zabudowany, aczkolwiek wygląda on zdecydowanie gorzej, brzydziej. Wychodzę zatem z założenia, że będzie się jeździło ostrożnie i wówczas macie dodatkowy taki element ochronny. Oby się nie przydał, ale wydaje mi się, że warto coś takiego mieć, dlatego coś takiego sobie również zamówiłem. Mam też zębateczkę na podmiankę. Wiadomo, o co chodzi. Do tego, w związku z tym, że trochę jednak będę jeździć na dalsze wycieczki, to mam również wymienną kanapę, znaczy zamiennik do kanapy. Ta kanapa jest naprawdę dobra, fajna, tylko jest to taka deska do prasowania. Świetnie się trzyma tyłek na niej i trudno zwaść z motocykla. Ale mając na uwadze, że czasami przyjdzie mi pokonać trochę więcej kilometrów, to zdecydowałem się również na zamiennik kanapy. Kanapa, która jest po prostu wygodniejsza, która pozwoli mi przejechać więcej. Jest wyższa, jest po prostu grubiej obita, jest bardziej miękka. Jestem ciekaw, jaka będzie różnica. Na razie nie będę jej montować, bo tak jak Wam mówię, za dwa dni jadę sobie na tor. W każdym razie Dedykowana jest również żółta, aczkolwiek nie chciałem brać żółtej, pomimo tego, że komponowałaby mi się może trochę bardziej z tymi nalepkami, ale wychodzę z założenia, że żółta by mi się jakoś zaraz szybko pobrudziła i wyglądała brzydziej. Granatowa również się fajnie komponuje, a przy okazji jest to ciemniejszy kolor, więc pewnikiem trochę wolniej będzie się brudzić. A teraz gadżety, słuchajcie, bo po pierwszej wizycie na torze wyszło mi, że jednak nie ma co liczyć na polskie stacje paliw, że mają działające kompresory. Podczas drugiej wizyty na torze doszło do mnie, że trzeba mieć, kurde, jednak coś własnego do mierzenia sobie ciśnienia w oponach. Kiedyś dostałem maila, w którym widziałem, że Navitel wprowadził do swojej oferty właśnie takie przenośne kompresory, dlatego pojechałem, zagadałem, ogarnąłem na testy. O tym urządzeniu nagrałem Wam już takiego unboxa i powiem Wam na pewno więcej w odcinku po paru testach. Na chwilę obecną muszę powiedzieć, że świetnie się sprawuje. Jak widzicie, nie jest to duże urządzenie, można to sobie wrzucić do plecaka i zabrać ze sobą na tor. Zawsze mieć informacje na temat ciśnienia w oponach, a przed wyjazdem do domu, bo ja jadę na tor na kołach, nie to, że wrzucam sobie motocykl na przyczepę, po prostu dobić powietrza tyle, ile powinno być i ruszyć w dalszą drogę powrotną. A przy okazji wpadło do mnie jeszcze takie urządzenie, czyli nic innego jak tylko zestaw kamer przód-tył, które można sobie zamocować na motocyklu. Jest to urządzenie, które pełni funkcję po prostu zwykłej kamerki, jak to w samochodach, która filmuje cały czas. Unboxa Wam już nagrałem, już się przymierzałem do tego, jak to zamocować, więc może nie będę Wam teraz wszystkiego pokazywał, bo będzie na temat tego urządzenia też dedykowany odcinek, łącznie z jakąś tam próbką nagrania. Pokażę Wam tylko to, co jest najważniejsze, czyli kamerka, która wygląda o, w ten sposób. Tu jest jeszcze oczywiście obiektyw zabezpieczony, mniej więcej takich wymiarów. Jeden na jedna na przód, jeden na, na tył. Do tego dochodzi trochę, trochę tematów. Będę musiał to jakoś sobie poplątać po motocyklu. Wstępnie pomysł już jest. Niebawem na kanale będziecie mogli zobaczyć recenzję takiego właśnie zestawu kamerek do nagrywania oraz takiego przenośnego ręcznego kompresorka. Generalnie jeszcze trochę rzeczy do mnie jedzie, trochę ciuchów, trochę, trochę innych bajerów. Na pewno będę jeszcze rozważać wymianę lusterek, na pewno na chwilę obecną siedzi mi w głowie wymiana wydechu. Będę jeszcze rozglądać się za jakąś kolejną protekcją do motocykla, no bo jednak nastawiam się dużo na torowanie, więc wolałbym sobie go jak najbardziej poobijać, pozabezpieczać. Jak tam coś powybieram, to będę Wam coś tam nagrywać. No i tak jak Wam mówiłem w prezentacji motocykla, mam już parę śrubek pozamienianych, ale to przy pierwszym serwisie po prostu od razu dałem ekipie tam od do motoholików, e, także oni to wszystko powymieniali, także nie jestem Wam w stanie tego pokazać, ale no, jak możecie się domyślić, jest parę nakrętek e, dedykowanych. One są po prostu ponawiercanymi e, głowami, także można sobie przeplec drucik z zabezpieczeniem. No, są takie wymogi na torach, na torach, nie na wszystkich, ale na części, że musicie sobie pozabezpieczać te wszystkie mm, tematy olejowe, także wyposażyłem się również w coś takiego. No i co, słuchajcie, w tym odcinku to na tyle. Tak jak mówiłem, trochę gratów do mnie jeszcze idzie. Jak przyjdą, to Wam ponagrywam. Być może już wtedy to będzie więcej rzeczy pomontowanych, to Wam pokażę, jak to wygląda na motocyklu. I co? I kończymy. Także standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!